I teraz odpowiedź proszę. Bardzo proszę, pan Romuald Garczewski. Start.
Szanowni Państwo, bardzo ważne funkcjonowanie urzędu i administracji, bo przecież urząd to jest jednostka dla obywateli. Tam w imieniu obywateli zarządzamy waszymi finansami i wykonujemy te czynności administracyjne, które mają wam ułatwiać życie. Na pewno urząd musi ulec zmianie, bo to przede wszystkim najważniejsze cechy, które powinny go identyfikować. To jest jawność, przejrzystość, dostęp do informacji, brak nepotyzmu i wiele innych elementów, które składają się na właściwą obsługę. Bo nie może być tak, żeby dostęp do informacji był w urzędzie utrudniony. Nie może być tak, żeby na stronach internetowych, gdzie jest obowiązek zamieszczania informacji, informacje nie były udostępniane przez 4 lata.
Jeszcze minuta.
Nie może być tak, żeby najważniejsze dokumenty dla mieszkańców obrazujące o finansach nie były dostępne przez wiele dni. Sam złożyłem wniosek o udostępnienie informacji, udostępnienie budżetu. Z Kielc dostałem informację z Regionalnej Izby Obrachunkowej w ciągu 3 dni. Ze Staszowa jeszcze żadnego dokumentu. I wiele innych dokumentów. Nie może być tak, żeby nie było współpracy z jednostkami samorządu wyższego szczebla, bo to daje obraz na pozyskiwanie środków. Tak jak udało się w powiecie, może być i w gminie Staszów. Dlatego startuję na burmistrza. Ta współpraca musi się układać na szczeblu radnych i gminy. Nie może być tak, żeby radni dostawali niewłaściwe informacje, błędne informacje, które wprowadzają ich w błąd i później należy te uchwały czasami zaskarżać i uchylać. Tak urząd nie powinien funkcjonować. Mam nadzieję, że urząd dobry to urząd z pełni zinformatyzowany.
Dziękujemy panu Garczewskiemu. Kolejne pytanie z zakresu gospodarki, inwestycji i finansów. W jaki sposób ma pan zamiar pobudzić do rozwoju lokalną gospodarkę? Jakie inwestycje na terenie gminy uznaje pan za najważniejsze do realizacji w ciągu najbliższych 4 lat? Jeszcze raz powtórzę. W jaki sposób ma pan zamiar pobudzić do rozwoju lokalną gospodarkę? Jakie inwestycje na terenie gminy uznaje pan za najważniejsze do realizacji w ciągu najbliższych 4 lat? Jako pierwszy odpowiada pan Garczewski. Bardzo proszę.
Żeby pobudzić gospodarkę, przede wszystkim trzeba stwarzać dobry klimat. To jest po pierwsze samorząd szczebla gminnego. Oprócz możliwości różnego rodzaju instrumentów finansowych, ulg w podatkach i zastosowanych niezbędnych mechanizmów pomocy przedsiębiorcom, musi stwarzać atmosferę przyjazną. Znam ten temat, byłem prezesem Staszowskiej Izby Gospodarczej i wieloletnim doświadczenia ze współpracy z przedsiębiorcami posiadam. Ale przede wszystkim stworzenie terenów inwestycyjnych to największe zaniechanie obecnej kadencji. Bo niekoniecznie w Połańcu musiały być budowane czy budowane tereny inwestycyjne, mogły być w Staszowie. 26 milionów złotych, które poszły do Połańca. Ostatnie projekty mogły być składane 15 września. Nie został złożony nawet projekt, żeby dać sobie szansę, żeby pozyskać środki unijne na uzbrojenie terenów inwestycyjnych po to, żeby przedsiębiorcy mogli z tego korzystać. Najważniejsze inwestycje, czyli uzbrojenie terenów, następnie to, co jest ważne dla Staszowa, obwodnice, bo wiemy, że te rozpoczęte już przetargi na drogę ze Staszowa do Chmielnika i następnie zakończone w kwietniu projekty dróg do Połańca z mostem stworzą, że Staszów musi mieć obwodnicę.
Jeszcze minuta.
I porozumienie miesiąc temu podpisane z marszałkiem Jarosławem daje taką szansę, żeby w następnej edycji pozyskać środki. I to są dla Staszowian najważniejsze. Ratusz, rewitalizacja Starego Miasta, uzbrojenie osiedli na Małopolskim i na Stoku skończenie, jak również to, co chyba na to młodzież czeka i sportowcy mają obiecywane przez wiele lat, to jest stadion, którego dokumentacja jest gotowa do lat 5. To są te elementy, które są i dla mieszkańców, i dla pobudzenia również gospodarki. Ja mam nadzieję, że uzbrojenia i to, co najważniejsze chyba dla gospodarki, plany zagospodarowania przestrzennego nie zostały zrobione przez 4 lata.
Dziękujemy bardzo. Bardzo proszę, pan Andrzej Iskra.
Szanowni Państwo, w gospodarce nic nie dzieje się natychmiast. I rzeczywiście pan Garczewski ma rację, że nic nie zrobił, żeby przygotować tereny, przede wszystkim tereny inwestycyjne pod absorpcję środków zewnętrznych. To ja doprowadziłem do tego, że za mojej kadencji został uchwalony plan zagospodarowania przestrzennego dla Grzybowa. I rzeczywiście te zaniedbania spowodowały pewne opóźnienia, jeśli chodzi o przygotowanie właśnie terenów inwestycyjnych. Jeśli chodzi o pobudzenie gospodarki, pewne rzeczy stały się faktem. Podjęliśmy próbę działania, współdziałania z lokalnymi przedsiębiorcami w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego zrealizowaliśmy 3 inwestycje.
Kolejne zadania szykujemy i one są przygotowane do realizacji w tym zakresie.
Jeszcze minuta.
Najważniejsze inwestycje. Na pewno powrót do kolei szerokotorowej, czyli LHS. Takie kontakty już są zawarte, są pewne działania podjęte. Na pewno obwodnice i tu zaniechania pana starosty Garczewskiego są ogromne. Nie zrealizował tego, co podpisał z województwem świętokrzyskim w kadencji 2002-2006. Mówię o obwodnicy południowej. Pozorne działania, efektowne, ale mało efektywne. Pod kamery, pod radio. To nie jest działanie. Działania moje to wykup gruntów pod obwodnicę południową w 100% i przekazanie na rzecz marszałka województwa świętokrzyskiego. To jest właśnie otwarcie Staszowa na świat. I rzeczywiście system dróg i system kolejowy, czyli system komunikacyjny został przez pana Garczewskiego zaniedbany i ja to próbowałem odbudować i uważam, że skutecznie.
Dziękujemy. Dziękujemy. Teraz kolejne pytanie z zakresu finansów. Obaj panowie zapowiadają ogromne inwestycje na terenie Staszowa. Proszę powiedzieć, skąd gminny budżet weźmie pieniądze na realizację tych zadań? Jako pierwszy odpowiada ponownie pan Garczewski. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, skąd budżet weźmie pieniądze? Oczywiście tylko wtedy będzie to możliwe, kiedy uda się pozyskać środki. Wrócę do obwodnicy. Gdyby nie podpisana przeze mnie umowa w 2005 roku na budowanie drogi z Chmielnika do Staszowa, nie byłoby tej drogi już w realizacji. Gdyby nie podpisane porozumienie miesiąc temu, nie byłoby możliwości myśleć o tym, że kiedy powstanie most, byłyby obwodnice Staszowa. Szanowni Państwo, pieniądze muszą się znaleźć, tylko trzeba je umieć pozyskać. Jeżeli w trakcie czteroletniej kadencji pozyskano 11 milionów złotych w gminie Staszów ze wszystkich środków zewnętrznych, a takie Busko ponad 120 milionów złotych, widzimy, skąd się mogą wziąć pieniądze. Tylko z zewnątrz. Dzisiaj zadłużenie gminy. Zgodnie z oficjalnym dokumentem przesłanym przez Regionalną Izbę Obrachunkową, który mam, pan burmistrz go zna, to kwota 31 milionów 200 złotych. I oczywiście wszyscy musimy się postarać, żeby takie plany przystosować, żeby starczyło i na bieżące potrzeby, ale również na wkład własny do inwestycji.
To, co się udało w powiecie zrobić, te 60 parę milionów złotych zewnętrznych środków przywiezionych, to, szanowni państwo, to obrazuje, że i w gminie można. Chociaż będzie trudno, bo będzie ten okres bardzo trudny,
Pół minuty.
bo już w tej chwili gro pieniędzy zostało rozdanych i zostały resztówki. Dopiero po roku 2013 będą nowe środki, nowe rozdania. Tych pieniędzy będzie troszkę więcej, bo 75% będzie dzielonych przez marszałka. I to, że właśnie to moja osoba jest dzisiaj wspierana przez marszałka. I to, że ten zarząd województwa i te moje układy i moje wzajemne relacje z zarządem województwa na pewno przyczynią się do tego, że szanse się zwiększą. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.